Żeby napić się w domu smacznej kawy, nie wystarczy kupić dobrze i świeżo upalone ziarna. Nie wystarczy również posiadać bardziej czy mniej dobry ekspres kolbowy do zaparzania pysznej kawy. Na nic również nie przydadzą się inne wynalazki do zaparzania tego boskiego naparu, jeżeli nie spełnisz jednego podstawowego warunku. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. W tym krótkim filmiku postaram się omówić parę podstawowych czynności, które należy wykonać, aby kawa domowa była smaczna. Zachęcam również do aktywnego komentowania i dzielenia się z nami Waszym doświadczeniem w tej kwestii. Bez względu jaką kawę byśmy nie robili, espresso, cappuccino albo latte, mogą być one bardziej lub mniej smaczne. Problem się tyczy osób, które nie posiadają tak zwanych automatycznych ekspresów do kawy i zaparzają kawkę metodą tradycyjną. Natomiast użytkownicy, którzy korzystają z tych automatów, raczej nie mają na co narzekać. Maszyny te w obecnych czasach są wręcz doprowadzone do perfekcji. Wiadomo, im droższa, tym lepsza. Niemniej jednak, nawet te tańsze automatyczne ekspresy robią już naprawdę przyzwoity i powtarzalny napar. Cała tajemnica zamknięta w tym niewielkim urządzeniu tkwi w odpowiedniej temperaturze wody oraz w dość wysokim ciśnieniu, którym jest potraktowana nasza kawa i oczywiście w stosunkowo dobrych młynkach do mielenia tejże kawy, które montuje się w takich automatach. Ta cała technologia zamknięta w tych niewielkich domowych maszynach powoduje to, że za każdym razem kawusia wychodzi nam identycznie dobra i to za przyciśnięciem jednego przycisku. Doprawdy, w ciekawych czasach przyszło nam żyć. Dziś zaprezentuję elektryczny, wolnoobrotowy, żarnowy młynek do kawy. Wilfa Svart W S C G dwa to mój prywatny młynek, używam go ponad rok.
Jest produkcji norweskiej, jest idealny zarówno dla początkujących kawoszy, jak i dla wytrawnych domowych baristów. Świetnie się nadaje do codziennego, domowego użytku. Jego prosta konstrukcja zachwyca każdego użytkownika. Zanim przejdę do prezentacji, to chcę zadać Wam pytanko. Pochwalcie się w komentarzach, jakich urządzeń używacie do zaparzania kawy. Czy to jest jakiś automat, czy ewentualnie jakiś kolbowy ekspres, a może po prostu pijecie kawę po turecku. Napiszcie również, jakich używacie młynków do mielenia kawy. Czy są to młynki żarnowe elektryczne, a może żarnowe ręczne, czy po prostu te popularne śmigiełkowe szybkoobrotowe i czy fajnie mielą kawusie. Bardzo mnie to interesuje, więc piszcie śmiało, serdecznie zapraszam. Należy być świadomym, że świeżo zmielona kawa to nawet dwa razy lepszy smak od kawy wcześniej zmielonej. Dlatego nie warto kupować kawy mielonej, a tym bardziej mielić ziarnistą kawę na zapas, to po prostu jest profanacja. Ten młynek do kawy posiada siedemnaście różnych ustawień mielenia. Więc można drogą eksperymentów ustawić go w ten sposób, żeby zaraz po zmieleniu ziaren uwalniało się z nich jak najwięcej różnych aromatów. Tak więc można go dostosować do indywidualnych gustów. Pomimo mnogiej ilości ustawień, ten młynek jest bardzo intuicyjny w obsłudze, jest również bezawaryjny oraz łatwy w czyszczeniu i konserwacji. Jak widać, nie wszystko, co jest dobre, musi być skomplikowane. Jego stożkowe żarna są wykonane z twardej stali nierdzewnej, są super wytrzymałe, ale przede wszystkim gwarantują równomierność przemiału, a to jest istotne w parzeniu kawusi. Ludkowie mili, dajcie znać, jaką codzienną kawę lubicie sobie przygotować. Czy to jest mocna kawa, czy słaba kawusia, czy to jest czarna kawa, czy kaweczka z mlekiem, być może jest to cappuccino, albo popularne i szybkie espresso. Dajcie znać w komentarzu, bardzo mnie to interesuje. Na pewno z ciekawością poczytam wasze kawowe upodobania, więc piszcie śmiało i pochwalcie się.
Pomimo dość częstego używania przez ponad rok tego młynka, widać jego wysoką jakość wykonania. Jest to młynek o dużej trwałości, więc zapewne posłuży w domu jeszcze przez wiele lat. Bardzo prosto można regulować grubość mielenia w stosunku do konkretnej metody parzenia kawy, takiej na przykład jak do filtra, aeropressa, French pressa czy kawiarki, albo po prostu do zalewania w szklance. To jest dziecinnie proste i odbywa się za pomocą przekręcania pojemnikiem na kawę. Ponadto ten młynek jest wyposażony w elektroniczny minutnik wyłączający po ustawionym czasie, dzięki czemu w ten sposób możemy dozować konkretne porcje kawy, którą w danej chwili potrzebujemy zmielić. Jest to rozwiązanie proste i skuteczne. Jego prostota wykonania równa się z jego bardzo długą wytrzymałością. Świetnie i równo mieli ziarno kawy, a to ma bezpośredni wpływ na smak wywaru. Dobra kawa to dla wielu osób nieodłączny element poranka. Właściwie przygotowana może poprawić nastrój i zwiększyć poziom energii na większość dnia. Wiadoma sprawa, naprawdę dobrą kawę możemy napić się tak naprawdę tylko w dobrej kawiarni, bo tam posiadają profesjonalny sprzęt i zawodową wiedzę na temat parzenia kawy. Ale w domu możemy również zrobić dobrą domową kawę, z naciskiem na słowa domowa kawa. Przy tym musimy się kierować wyborem dobrej jakości ziarna, to podstawa udanej kawy. W miarę możliwości wybierajmy świeżo pelone ziarna, które nie są przeterminowane. W tym przypadku można skorzystać z usług lokalnych palarni kawy, które oferują różne rodzaje kawy i z reguły zawsze są one tam świeżo pelone. Kolejną sprawą jest wybór odpowiedniego sprzętu, który pasuje do Twojego stylu życia, oczywiście bez przesady, tu kieruj się zdrowym rozsądkiem, tak żeby było Ciebie na niego stać. Jeśli chcesz szybko przygotować kawę, która zawsze Ci dobrze wyjdzie, to może Ci się przydać automatyczny ekspres do kawy lub kapsułkarka. Jeśli wolisz kawę z zaparzacza, wybierz zaparzacz klasyczny lub French press. W tym przypadku będzie to wymagało trochę więcej zaangażowania, a i efekty zaparzania będą inne za każdym razem, po prostu w tym przypadku trudniej jest uzyskać jednolitą powtarzalność. Pamiętaj, że dobrej jakości kawa wymaga dobrego sprzętu. Przed każdym użyciem dokładnie umyj sprzęt do przygotowania kawy, aby uniknąć zepsucia smaku. Na jedną filiżankę kawy powinno przypadać około siedem do dziesięciu gramów ziaren. Jeśli lubisz mocną kawę, możesz dodać więcej ziaren. Natomiast jeżeli preferujesz słabszą kawkę, to oczywiście możesz zmniejszyć te proporcje odpowiednio do swoich preferencji smakowych.
Ludkowie mili, bardzo mnie to interesuje, jaką kawę wy lubicie. Czy lubicie mocną kawę, czy lubicie słabą, a może lubicie super mocną kawę, tak zwaną siekierę. Dajcie znać w komentarzu, jaką pijecie kawę, bardzo mnie to interesuje. Jak widać, dla uzyskania dobrej kawy należy zachować odpowiedni stosunek między ilością wody a ilością zmielonych ziaren. Nie mniej ważną sprawą jest temperatura wody do zaparzenia kawy. Powinna ona mieć około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Natomiast przegrzana woda może zepsuć smak kawy. Bardzo istotnym elementem jest czas zaparzenia kawy. Powinien on trwać około dwóch do czterech minut. Należy jednak pamiętać, że zbyt krótkie zaparzenie może dać słabą kawę, a zbyt długie może dać dość gorzką kawę. Więc metodą prób i błędów musimy sobie sami dopasować ten istotny element. Dobrze dobrany dodatek może poprawić smak kawy. Możesz dodać mleko, śmietanę, syrop, cukier lub przyprawy takie jak cynamon czy gałka muszkatołowa. Pamiętaj jednak, że dodatki te bardzo zmieniają smak kawy, więc należy stosować je umiarkowanie. Nie oznacza to wcale, że powinniśmy się bać eksperymentować z różnymi metodami przygotowania kawy. Spróbuj różnych metod, aby odkryć, która najbardziej odpowiada Twoim preferencjom smakowym. Kawa najlepiej smakuje, gdy jest świeżo zaparzona. Staraj się więc przygotowywać kawę na bieżąco i nie przechowuj jej w termosie czy kubku. Ostatecznie najważniejsze jest to, żeby cieszyć się smakiem kawy. Eksperymentuj, dopasuj do swoich preferencji i baw się przygotowaniem kawy w domu na różne sposoby. Podsumowując, aby przygotować dobrą domową kawę, należy wybrać odpowiednią kawę i sprzęt. Stosować odpowiednie proporcje między ilością ziaren a wodą. Uważać na temperaturę wody i czas zaparzenia, ale bardzo, bardzo ważną rolę w procesie uzyskania wspaniałego naparu z kawy odgrywa dobrej jakości młynek do mielenia kawy. Pamiętaj, że ostatecznie najważniejsze jest cieszenie się smakiem smacznej kawusi, którą sami sobie stworzymy. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Napisz w komentarzu swoją propozycję następnego filmu. Co byście chętnie zobaczyli? Wasze sugestie są bardzo ważne. Być może będę w stanie je zrealizować.